Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Jest godzina piąta piętnaście, piąta dwadzieścia. Oczywiście już jesteśmy spóźnieni, bo towarzysz Gugałka chwilkę zaspał.
Prawdziwy sumiarz nigdy się nie śpieszy.
Niech ci będzie, okej. Słuchajcie, zaraz wypływamy sobie e, nad Wisełkę. Co prawda spóźnieni, ale coś tam spróbujemy e, powalczyć. Jest godzina... A, mówiłem, która jest godzina. No tak. To chyba ja się jednak nie wyspałem. W końcu zobaczę sławną krypę towarzysza. Zacną jednostkę pływającą.
Adaś robił, nasz szkutnik. Kiedyś ktoś to fajnie skomentował.
Tak jest.
Ten Adaś to taki Geppetto i woblery zrobi, i łódkę wystruga. Tylko kto jest Pinokiem w tym składzie?
No, w waszym związku nie wiem, kto jest Pinokiem. Maristo o świcie tak się pięknie prezentuje. Miejsce, w którym y, ryb łowić nie wolno. Ale powiem wam, że ja to myślę, że, że fajnie, że są takie, takie właśnie ostoje dla ryb, gdzie one są nie, niepokojone zbytnio. No tym bardziej, że to tarlisko, co nie?
Dokładnie.
Ty, trochę ci zalało tą krypę.
No to bierz się do wylewania.
Tak? Wskakiwać i wylewać.
Ale tutaj byśmy mieli fajnie, byśmy mieli stały kontakt ze sobą wizualny i cielesny.
O, jak fajnie. Coś pięknego. Jak to mówią, dla tych chwil człowiek żyje tak naprawdę. No, zobaczymy, jak będzie na koniec. A, to tam. O kurde, się zagalopowałem się trochę.
Patrzę, poszedł, nara.
Toż to kawał krypy jest fajnej. I co, i to Adaś będzie takie krypy robił, handlował takimi krypami?
Nie, ale możliwe, że ta będzie szła na sprzedaż.
Nie. Aha, bo robisz następną.
Bo robi następną.
Czyli będzie handlował krypami.
Ma Boży plan.
Hmm, ciekawy pomysł.
Patrz, tu włączę, jakie tu Las Vegas ma.
A no tak, bo ty masz takie lampki podświetlenia różne. O, panie! No i to jest to. Taka łódź na niedzielę, jak to mówią. Fajnie, co? Jak, jak w takim holenderskim miasteczku normalnie to wygląda.
Wenecja, Warszawa.
Klimatycznie, co? Hmm?
Ujście Maris to jedno z najciekawszych miejsc do łowienia boleni. I to z brzegu można sobie fajnie połowić. I te bolenie potrafią być tu bardzo, bardzo aktywne momentami, no, tym bardziej przy wysokiej wodzie. No i co jest fajne, to można przyjść rano, boleni połowić, a potem na przykład usiąść sobie w ogródku piwnym i napić się browarka. Taka alternatywa, jak ktoś tak lubi. Uuu. Już jedną miejscóweczkę żeśmy obłowili, ale niestety tajną, więc nie mogliśmy jej pokazać za bardzo. Mam nadzieję, że wybaczycie, a my płyniemy dalej. Normalnie warszawska Amazonka.
Wiesz, co mnie najbardziej cieszy w tej robocie?
Nie nagrywam, nie pnij.
Nie. Tak?
No, co się cieszy w tej robocie?
W tym tygodniu drugi wędkarz przyszedł i powiedział, żeśmy mu tak dobrze doradzili, że połowi.
To o to w tym chodzi właśnie. No, będzie woblereczek. Wypuszczany.
Albo grubo, albo wcale.
A jak? O, o, boleniowy wobler widzę.
Bolenio. Uniwersal.
Uniwersal. <laughs> Paweł wypuścił boleniowego woblera. Wiem, że co niektórzy wybałuszają oczy. No, takiego boleniowo-sumowego tak naprawdę. Ale widzicie, to jest całkowicie inne łowienie boleni niż większość zna. Bardzo skuteczne też. I chyba sobie, tak jak mówiłem tam na którymś z live'ów, że zrobimy sobie taki odcinek jeden, yy, który porówna obie metody, czym się różnią i yy, jak to się je. Ja, ja nie lubię takiego łowienia. Ale Paweł lubi.
Jest skuteczny.
A tak, tak, jak najbardziej. Ja wiem, że jest skuteczne. Ja to wolę chlapacki.
Nie trzeba się tyle namachać.
A ja tam lubię.
Tysiąc rzutów, jedna ryba.
Słuchaj, ja lubię się namachać, bo, yy, bo ja się odchudzam. A to zawsze trochę spala więcej kalorii.
Poszedł. O, widzicie, co ten nicpoń robi? Jak mu zaraz chuchnie. Pływamy po tych bożych metach towarzysza Gugały. Bez brania jesteśmy. Ale ja nie wiem, czy jeszcze nie jest za wcześnie, bo ranek bardzo chłodny. Chyba się ta woda jeszcze nie nagrzała, a godzina jest chyba po ósmej. O, może, może muszą ryby jeszcze słońca troszeczkę więcej yy, dostać. Ale to ja to sprawdzę, wiecie, bo to, towarzysz jedzie zaraz do roboty, a ja sobie tu zostanę.
Ma. Patrz, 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 patrz.
Pokaż, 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 to, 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 to.
Patrz jaki skarb.
Jaka piękna pekla.
Jeden, dwa woblery.
Ty, ja pierdzielę, dawaj, pokaż to. Ale pięknie.
Bez kotwic.
No jak to jest zorganizowane?
I ten też. A ten ma jedną.
Jak to? Co, urwałeś? O, nieładnie. Dwa wyjąłeś, jednego urwałeś.
Wolałbym tam. Wolałbym tamtego jednak.
Tego swojego jednak. Tak bywa. Zobaczcie, woda opada, ale jeszcze jakie niesie drągi. Kurde, jakie drzewo wielkie, co? Paweł jeszcze męczy, a ja myślę, że jest za wcześnie. Godzina dziewiąta trzydzieści. Jeszcze ta woda powinna się chwilę nagrzać. Mam taką przynajmniej nadzieję. No, dzisiaj to żeśmy nawet jakiejś porządnej spławki nie widzieli. Znaczy, może spławki jakieś rano były, ale ataku drapieżnika nie widzieliśmy. Żadnego. Dobrze, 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 dobrze. Okej. Podziękował. A, wypchnął cię. I poszedł. Na razie. Miłej pracy. I tak oto Paweł pojechał do pracy, a ja zostałem sam na bezludnej wyspie. <laughs> Albo na bezludnym przęśle. Proszę bardzo. Jest i rybka. Nie za duża, ale jest. No proszę. Ale przywalił. No chodź, bąbelku, nie za duży. No nie za duży, ale taki już no. Rybek. O, o ty kurna. Nie skacz, nie skacz. Siek Siga S L S. Myślę, że tak ma może z sześćdziesiąt pięć centymetrów. Chyba go nawet nie będziemy z wody wyciągać, co?
O, spokój, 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 spokój. Spokój, gdzie płyniesz? Chodź tu, wracaj. Ojej, ojej. No, cyrkowiec. Ciężko się nagrać z rybką. A taki bolunio. Dobra, puszczamy go. No sio. Poszedł. Ogonem mi tylko pomachał. Wędka w piachu. Kołowrotek w piachu. Katastrofa, no ale tak to jest, jak, jak to się robi samemu wszystko. No niestety. A tutaj wam pokażę e, Siek Siga albo w kolorze S L S, albo w kolorze S L G. No to takie właśnie moje kolory e, na zamówienie. Czyli e, oliwka, jest taka brązowa jakby oliwka i taka bardziej zielona oliwka e, ze srebrnym e, brzuszkiem. W ogóle wam nie powiedziałem, bo tak sobie <laughs> tutaj na tej bezludnej wyspie <laughs> wysiadłem, e, ale umówiłem się z Jackiem. No bo Paweł musiał pojechać do roboty, a Jacek tam coś tam miał do pozałatwiania i powiedział, że potem też będzie pływał, więc mnie stąd zabierze. No i co? I pewnie poszukamy trochę sandaczy, też popływamy za boleniami, zobaczymy. Ale to już jest fajnie. No pierwsza ryba złowiona to już jest miło, miło i przyjemnie. Ale było widać, wiecie? Nie jedna ryba, tylko tak najpierw tu się jedna pokazała. Mówię, ale szkoda, że tu nie prowadzę woblera. I za chwilę tam strzał. Mam nadzieję, że teraz będzie widać tą subtelną różnicę. Ten u góry jest bardziej brązowy, a ten, <laughs> ten z dołu bardziej zielony. I właśnie jeden jest S L G, drugi S L S. No rybę miałem na tego brązowego, ale teraz założę tego bardziej zielonego, bo tutaj mi się kotwiczka troszeczkę yy, niestety rozgięła, jak on się chlapał. Yy, ale myślę, że one łowią tak samo dobrze, jeden, jeden i drugi. Temu miejscu dam troszeczkę odpocząć, a zobaczę, co tutaj się na tym napływie dzieje w warkoczu. Może będzie jakiś boleń, ale zobaczcie, mówiłem, że musi się troszeczkę ocieplić, troszeczkę nagrzać woda i że coś się pewnie ruszy. No już jest tak grubo po dziesiątej. Jak to może nie być boleni? No, ale nie zawsze są. Łowię bez fluorokarbonu, ale źle robię, bo tutaj w takich kamieniskach to już by się fluorokarbon przydał, bo wystarczy troszeczkę przejechać plecionką po kamieniach i, i ta plecionka może się zerwać. No, tam jak łowiłem na tej plaży, to spoko, to, to nie ma problemu, ale w kamieniskach, no może założę za chwilę. <laughs> Albo założę, jak już e, jakaś ryba mi się zerwie razem z woblerem, ale mam nadzieję, że nie. Ryba ale mi spadła. Tylko wobler wpadł do wody i przypierdzielił, no. Nie zdążyłem kamery włączyć. Ajajaj.
Szlak by to trafił. Często wędkarze się pytają, jak łowić w takich miejscach, co zrobić, aby być niewidocznym, bo przecież boleń się płoszy, jak zobaczy, to ucieknie. No, tu nie trzeba jakoś specjalnie wariować. Wystarczy, aby poruszać się powoli, nie robić gwałtownych ruchów i nie łowić z samej krawędzi brzegu. Nie podchodzić do tego brzegu. No po to ja na przykład używam długich wędzisk, zazwyczaj między trzy piętnaście a dwieście dziewięćdziesiąt. No to akurat mam wędzisko dwieście dziewięćdziesiąt i to spokojnie wystarcza. I stojąc tutaj, spokojnie sobie obławiam obie strony. I bliżej nie podchodzę. I staram się nie łazić, nie hałasować. Już jest po trzynastej, a Jacka jak nie ma, tak nie ma. O kurde, chyba będę musiał helikopter wzywać. Nie, tam ma jakąś obsuwę. No szkoda, że te bolenie się przestały pokazywać, bo był taki moment, że faktycznie się pokazywały. A teraz już cisza i spokój. Nic nie widać na wodzie. No ale co zrobić? Zaczynają się te bolenie robić takie pojedynczo paczkowane. Kiedyś yy, dwa się łowiło, trzy, pięć, siedem. No miałem najwięcej jednego dnia jedenaście. A teraz to, to coraz gorzej z tą rybą jest. Kurde, gdzie ten Jacek? O, chyba płynie w końcu. Nowa dziura, nowe szczęście. Znaczy nowa miejscówka. A co się wydarzyło wieczorem i kolejnego dnia, zobaczcie w kolejnym wędkarskim vlogu. Aby nie przegapić, zostawcie subskrypcję i pacnijcie łapkę w górę. A to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dobra ryba. Oj, dobra ryba. Moi drodzy. Dobra ryba. W końcu. Ale, ale go wyrwałem do góry. Uch.